Historia lubi się powtarzać. Brzmi jak pusty frazes, prawda? Ale co, jeśli powiem Ci, że to, co dzieje się dziś, ma więcej wspólnego z zimną wojną niż myślisz? Dzisiaj, w zaledwie czternaście minut, rozwikłamy największe tajemnice konfliktu, który podzielił świat, stworzył nuklearny wyścig i, no cóż, nie do końca się skończył. A może właśnie wcale się nie skończył. A po drodze poznasz szokującą historię sowieckiego okrętu podwodnego, którego załoga myślała, że wojna już trwa. Oraz odkryjesz, dlaczego pewna tajna doktryna z czasów zimnej wojny wciąż kształtuje politykę największych mocarstw i może zdecydować o naszej przyszłości. Brzmi dobrze? No to zaczynamy. Wyobraź sobie świat, w którym jeden błąd może skończyć się nuklearną zagładą, gdzie dwie superpotęgi śledzą się nawzajem jak drapieżniki, a decyzje kilku ludzi zamieniają losy milionów. Brzmi jak scenariusz trailera? Problem w tym, że to była rzeczywistość. Pod koniec drugiej wojny światowej alianci świętowali zwycięstwo, ale zamiast pokoju dostaliśmy nową, jeszcze bardziej napiętą rywalizację. Z jednej strony U S A i ich marzenie o świecie rządzonym przez wolny rynek i demokrację. Z drugiej Z S R R, które widziało kapitalizm jako zagrożenie i dążyło do ekspansji komunizmu. Operacja nie do końca sojusznicy. Gdy Hitler jeszcze żył, U S A i Z S R R byli przymusowymi przyjaciółmi, ale wystarczyło, że Niemcy padły, a zaczęło się prawdziwe starcie. To może brzmieć jak szaleństwo, ale Churchill poważnie rozważał rozpoczęcie wojny przeciwko Związkowi Radzieckiemu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Operacja Unthinkable miała polegać na zaskakującym ataku sił brytyjsko-amerykańskich na Armię Czerwoną w Europie Wschodniej. Ale był pewien problem. Stalin miał już w Europie ponad sześć milionów żołnierzy. Zachód był zmęczony wojną i nie miał poparcia dla kolejnego konfliktu. Ostatecznie pomysł odrzucono, ale jedno było pewne. Nikt nie ufał Stalinowi. A Z S R R wiedziało, że Zachód szuka sposobu, by go osłabić. Gdy w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Roosevelt, Churchill i Stalin spotkali się w Jałcie, Europa leżała w gruzach. Decyzje podjęte na tej konferencji przesądziły o losach całego kontynentu na kolejne dziesięciolecia. Na pierwszy rzut oka wyglądało to jak uczciwy układ. Niemcy miały zostać podzielone na cztery strefy okupacyjne: U S A, Z S R R, Wielka Brytania, Francja. Polska miała mieć wolne wybory. Stalin obiecał to, ale nigdy ich nie przeprowadził. Z S R R zobowiązało się do pomocy w wojnie z Japonią. Ale tak naprawdę Stalin grał w swoją grę. Już w tym czasie Armia Czerwona kontrolowała Polskę, Węgry, Rumunię, Bułgarię i część Czechosłowacji i nie zamierzała się cofnąć. W krajach Europy Wschodniej zaczęto instalować proradzieckie rządy, a przeciwników komunizmu eliminowano.
Churchill się nie mylił. Już rok później, w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, w słynnym przemówieniu w U S A powiedział: żelazna kurtyna opadła na Europę. U S A wiedziało, że jeśli Europa pogrąży się w biedzie i chaosie, komunizm może stać się bardziej atrakcyjny. Właśnie dlatego w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku ogłoszono Plan Marshalla, ogromny program pomocy gospodarczej. Dla Zachodu nadzieja na odbudowę. Stany Zjednoczone zaoferowały trzynaście miliardów dolarów. Dziś to ponad sto pięćdziesiąt miliardów na odbudowę krajów Europy Zachodniej. Dzięki tym pieniądzom Francja, Włochy, Niemcy Zachodnie i inne kraje szybko podnosiły się z ruin. Ludzie zaczęli lepiej zarabiać, więc nie byli skłonni poprzeć komunistycznych partii. U S A wzmocniły swoje wpływy w Europie. Dla Stalina prowokacja. Związek Radziecki nie mógł pozwolić, by kraje w jego strefie wpływów przyjęły pomoc U S A. Dlaczego? Bo wtedy straciłby kontrolę nad Europą Wschodnią, bo ludzie mogliby zobaczyć, że kapitalizm działa lepiej niż komunizm. Stalin nie tylko odmówił przyjęcia pieniędzy, ale też zakazał ich przyjęcia wszystkim krajom bloku wschodniego. Efekt: Węgry, Czechosłowacja, Polska i inne kraje zostały zmuszone do przyjęcia radzieckiej wersji planu Marshalla, czyli całkowitej gospodarczej zależności od Z S R R. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku Stalin utworzył Radę Wzajemnej Pomocy Gospodarczej, która była odpowiedzią na plan Marshalla, ale nie dorównywała mu skutecznością.
W tym momencie blok wschodni i blok zachodni były już oficjalnie oddzielone.
Zaczyna się zimna wojna. Kiedy myślimy o zimnej wojnie, często widzimy to jako zimny konflikt, ale prawda jest taka, że kilka razy było naprawdę blisko gorącej wojny i tylko szczęśliwy zbieg okoliczności sprawił, że dziś możemy o tym rozmawiać. Człowiek, który uratował świat. dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego. Co się stało? Radziecki oficer Stanisław Pietrow pełni nocną zmianę w tajnym bunkrze nad Moskwą. Nagle na ekranie pojawia się alarm. U S A właśnie odpaliło międzykontynentalne rakiety balistyczne. Zgodnie z protokołem Pietrow miał natychmiast powiadomić dowództwo, co oznaczałoby nuklearną kontrę ze strony Z S R R. Ale coś mu się nie zgadzało. System wykrył pięć rakiet. Tylko pięć. Gdyby U S A naprawdę nas zaatakowało, odpaliłoby setki rakiet, a nie pięć, pomyślał. Zdecydował się zignorować alarm. To była awaria radzieckiego systemu wczesnego ostrzegania. Gdyby Pietrow postąpił zgodnie z procedurą, trzecia wojna światowa mogłaby się rozpocząć w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku.
Kryzys kubański. trzynaście dni, które mogły skończyć świat. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi. Co się stało? U S A odkrywa, że Z S R R potajemnie rozmieszcza rakiety nuklearne na Kubie, zaledwie sto pięćdziesiąt kilometrów od Florydy. To oznaczało jedno. U S A miały kilka minut na reakcję w przypadku ataku. Kennedy ogłosił blokadę morską Kuby. Amerykańscy i sowieccy generałowie już szykują się na totalną wojnę. Największy koszmar? Jeden z sowieckich okrętów podwodnych, B pięćdziesiąt dziewięć, miał broń nuklearną. Amerykanie nie wiedzieli o tym i zaczęli z-, zrzucać ładunki głębinowe, by go zmusić do wynurzenia. Kapitan okrętu, Walentin Sawicki, był przekonany, że wojna już trwa, a na pokładzie panowały ekstremalne warunki. Brak łączności z Moskwą, wysoka temperatura, wyczerpanie załogi. Chciał odpalić torpedę nuklearną w stronę floty U S A. Tylko jeden człowiek powstrzymał go w ostatniej chwili. Wasyl Archipow, zastępca dowódcy floty, zablokował decyzję, argumentując, że należy czekać na rozkazy z Moskwy.
Wymagana była jednogłośna zgoda trzech oficerów.
Brak zgody Archipowa uratował sytuację. Projekt Iceworm. Amerykańska baza pod lodem Grenlandii. Co się stało? U S A wpadło na genialny, czytaj szalony pomysł. Stworzyć tajną bazę pod lodami Grenlandii, z której można by odpalać rakiety nuklearne prosto w serce Z S R R. Plan? Zbudować podziemne korytarze, które pomieściłyby sześćset rakiet balistycznych. Stworzyć całe podziemne miasto z własną elektrownią atomową, a nawet kinem. Wszystko oczywiście w sekrecie przed Danią, która oficjalnie kontrolowała Grenlandię. U S A dostało zgodę jedynie na prowadzenie badań. Co poszło nie tak? Amerykanie źle obliczyli, jak zachowuje się lód. Cała baza zaczęła się zapadać i po kilku latach projekt został porzucony. Do dziś na Grenlandii pod lodem mogą spoczywać niewydobyte odpady nuklearne, które w ramach topnienia lodowców mogą wypłynąć do oceanów. Dania dowiedziała się o wszystkim dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku.
Ale o co tak naprawdę chodziło w zimnej wojnie?
Konflikt, którego nigdy oficjalnie nie wypowiedziano, trwała od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, czyli przez czterdzieści cztery lata świat żył w napięciu, czy nie dojdzie do wojny nuklearnej. U S A buduje bombę atomową w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, Z S R R dogania ich w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym i wtedy się zaczęło. W latach osiemdziesiątych
Oba bloki miały razem tyle broni, że mogły zniszczyć świat kilka razy.
Absurd? Pewnie, ale obie strony bały się, że jak przestaną, druga strona zaatakuje. A to właśnie wtedy powstała jedna z najbardziej przerażających strategii w historii ludzkości.
Doktryna M A D.
Czyli wzajemne gwarantowane zniszczenie. Przez dekady ta zasada trzymała świat w ryzach, bo jeśli jedno supermocarstwo odpaliło bombę, drugie zdążyłoby odpowiedzieć i nikt by nie wygrał. I teraz pytanie, czy M A D to już historia? Czy może największe mocarstwa nadal rozgrywają tę samą partię szachów, tylko zamiast bomb używają innych środków? Bo jeśli dobrze się przyjrzysz, zobaczysz, że ta zasada wciąż rządzi światem, tylko w nowej, niewidocznej formie. Bitwa o Księżyc. Ale zimna wojna to nie tylko broń, to także kosmos. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym Z S R R wygrywa pierwszą rundę, wysyła w kosmos Sputnika. Łajka, pierwszy pies w kosmosie. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy. Jurij Gagarin, pierwszy człowiek w kosmosie. U S A czują upokorzenie i przeznacza miliardy na NASA. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym Neil Armstrong i Apollo jedenaście. U S A wygrywa wyścig na Księżyc. Ironicznie, to właśnie wyścig kosmiczny doprowadził do wynalezienia wielu technologii, które mamy dziś. Do satelitów G P S po teflon na patelniach.
Zamiast walczyć ze sobą, supermocarstwa finansowały wojny w innych krajach.
Korea, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci. U S A kontra siły komunistyczne wspierane przez Z S R R. Wietnam, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty. U S A przegrywa wojnę z komunistami wspieranymi przez Z S R R i Chiny. Afganistan, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty.
U S A finansuje mudżahedinów, by osłabić Z S R R.
Każda z tych wojen była brutalna i pochłonęła miliony ofiar. Przez lata wydawało się, że zimna wojna nigdy się nie skończy, ale w latach dziewięćdziesiątych
Z S R R przegrywa wyścig technologiczny i gospodarczy. Ronald Reagan i Michaił Gorbaczow zaczynają rozmowy o rozbrojeniu.
Mur berliński upada. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy Z S R R się rozpada. Zimna wojna oficjalnie się kończy. I tak oto, po czterdziestu czterech latach rywalizacji, świat w końcu odetchnął. Ale czy na długo? Odpowiedz na tytułowe pytanie. Czy historia się powtarza? A może wcale nie skończyliśmy zimnej wojny, tylko weszliśmy na jej nową wersję? U S A kontra Chiny, Rosja kontra Europa, wojna technologiczna, wojna ekonomiczna, wojna informacyjna. Brzmi znajomo? Bo powinno. Wielkie mocarstwa znowu toczą walkę. Wyścig technologiczny, nowa broń to dane, A I i chipy. Kto rządzi technologią, ten rządzi światem. U S A i Chiny walczą o dominację w sztucznej inteligencji, cyberbezpieczeństwie i superkomputerach. A najbardziej gorący temat? Chipy. siedemdziesiąt procent najnowocześniejszych półprzewodników produkuje Tajwan, a Chiny od lat grożą, że Tajwan jest ich i mogą go przejąć. To trochę jak Berlin w zimnej wojnie. Strategiczny punkt, który może stać się punktem zapalnym globalnego konfliktu.
Wojna ekonomiczna? Kto kontroluje światowe rynki? U S A blokuje Chiny, ogranicza dostęp do zaawansowanych technologii i nakłada sankcje. Chiny odpowiadają, rozwijają własne firmy technologiczne i tworzą alternatywne systemy płatności, by uniezależnić się od dolara. Sojusze i podział świata? Powrót dwóch bloków? W dwudziestym wieku mieliśmy NATO kontra Układ Warszawski. Dziś mamy NATO kontra, no właśnie, co? Rosja buduje relacje z Chinami, Iranem, Koreą Północną. U S A zmusza Europę do zakupu uzbrojenia, zwiększając tym samym siłę NATO. W Afryce i Ameryce Południowej trwa walka o wpływy. Zupełnie jak w zimnej wojnie. A co z Ukrainą? Przecież to historia, która już się wydarzyła.
To Wietnam dwa zero. Wojna, w której supermocarstwa rywalizują, ale nie wprost.
Tym razem jednak role się odwróciły. W Wietnamie to U S A angażowały się bezpośrednio, wysyłając swoich żołnierzy na front, podczas gdy Z S R R wspierał komunistów finansowo i dostarczał im uzbrojenie. Dziś mamy odwrotną sytuację, ale to Rosja walczy osobiście, a Zachód dostarcza Ukrainie broń, finansowanie i wywiad. Mechanizm pozostaje ten sam, zmieniły się tylko strony konfliktu. Ale historia to nie tylko wojny i rywalizacja supermocarstw. To także wielkie imperia, które kształtowały świat. Zimna wojna to tylko rozdział w długiej historii walki o ich dominację. Które imperia były największe w dziejach? Kto tak naprawdę rządził światem?
Jeśli chcesz poznać historię najpotężniejszych imperiów świata, kliknij teraz w ten film. Bo aby zrozumieć teraźniejszość, musimy znać przeszłość.